No to co? Siema mordy. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, czemu jest ciężej zacząć jeździć na deskorolce w starszym wieku. Za mało lata wszystko jest proste. Zjechać z rampy? No problem, dawaj deka, jedziemy. Najwyżej będzie gleba i nie pójdę do szkoły. <laughs> No, zrobić flipa jakiegoś, coś tam, coś tam, nie umiejąc w ogóle? No problem, dawaj dechę, robię. First try. No, ale jak to jest, jak jesteśmy już starsi? Aktualnie w tym momencie, jak oglądacie ten filmik, sprawdzacie sobie na datę uploadu filmu. No i w tego dnia mam prawie 29 lat. Także już kawał życia już za mną, można by powiedzieć. Ale się nie poddaję. Jednak ja mam już o tyle plus, że no ja jeżdżę już te dużo lat na deskorolce. No jest mi łatwiej. Ale i tak w bani są pewne myśli. Przede wszystkim, jak jesteśmy starsi, to musimy uważać na to, że nie możemy mieć już kontuzji. Nie możemy się łamać i tak dalej, bo ktoś musi chodzić do pracy, tak? Jeżeli chodzisz do pracy, no to masz już obowiązki. Jak masz obowiązki, to później też z czasem przychodzi rodzina. No i to już nie jest to samo co kiedyś, że najwyżej nie pójdę na 6 lekcji. To jest właśnie ten temat ciężki, ludzie się tego boją. Dlatego ten filmik powstaje właśnie dla takich osób, które mają dylemat, czy w ogóle zacząć jazdę na deskorolce, bo są starsi i się boją. Już jeden filmik na ten temat zrobiłem, gdzie porozmawialiśmy sobie po prostu różnicą wieku. Czy ludzie jeżdżą na desce. Owszem, jeżdżą, zaczynają jeździć w różnych wiekach, w różnym wieku. No wiecie, nieważne czy masz 20 czy 40. Chodzi o to, że na deskorolce zacząć można zawsze. Tylko że im starszy, tym ciężej. Po pierwsze, organizm już nie jest taki, już nie jesteśmy tacy giętcy, już nie jesteśmy tak wysportowani, nawet jakbyśmy chcieli. No już nasze ciało jest po prostu starsze, trochę jest gorzej, trudniej wszystko, motoryka, wszystko już chodzi nie tak jak powinno. Przede wszystkim regeneracji już nie mamy takiej dobrej, kości wszystko się zrasta dłużej, skręcenia się robią prostsze, łatwiejsze i dłużej później do regeneracji. No jest tego multum, ale bez problemu możemy się nauczyć jazdy na deskorolce w każdym wieku. Po prostu trzeba uważać, trzeba sobie wybrać zapewne cele, na przykład uczę się ollie, showita i kickflipa, nie? Dajmy przykład, że to tak ma być. No i jeżeli uczę się tych trzech rzeczy, to jeżeli nie czuję się zbyt komfortowo na jednej, drugiej i trzeciej, no to nie próbuję tego dalej na siłę. Nie próbuję tego dalej na siłę, tylko na przykład wracam do totalnych podstaw. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z podstawami, no to wiadomo, wchodzicie w internet, oglądacie mój filmik albo oglądacie jakiś inny filmik, nieważne, chodzi o same podstawy. No i kminicie podstawy. Uczycie się spokojnej, swobodnej jazdy, uczycie się później jakichś podstawowych, nie wiem, przejść, jakiś taki pseudo takie, wiecie, frontside, backside, nie? Coś w tym stylu. Po prostu trenujecie swoją motorykę na deskorolce, żebyście się jakoś tam czuli się na niej w miarę sprawnie, żebyście się nie bali tego, że możecie się przewrócić czy coś w tym stylu, nie?
Jak już to umiecie, no to wtedy możecie wrócić z powrotem do treningu ollie, shove-ita, kickflipa. Czemu mówię ollie, shove-it, kickflip? No bo to jest zazwyczaj taki podstawowy trzypak. <laughs> Nie, nie tupak. <laughs> Trzypak podstawowych trików, które ludzie chcą się nauczyć na samym początku. To samo jeżeli chodzi o podstawowe triki, no to możecie sobie obejrzeć u mnie też filmik. Też mam nagrane, gdzie mówię o podstawowych 5 chyba trikach na deskorolce. Tam pokazuję mniej więcej, jak to wszystko wygląda. No i skumajcie to. Jeżeli chodzi o wiek, no to to są tylko liczby w pewnym sensie. No ale im starsi, tym na więcej rzeczy musimy uważać, nie? Musimy na więcej rzeczy uważać, a przez to, no tak to jest, że już nie możesz takiego jolo robić jak wcześniej, nie? Że dobra, dawaj tą dechę, idę i robię, nie? I mam to w dupie. No nie, jest ciężej. Ale to nic nie zmienia. Po prostu nauczymy się mniej. Nikt z nas już Tonym Hawkiem nie będzie. Jeżeli zaczniesz w tym wieku, no to zaczniesz po prostu dla siebie. A chyba o to chodzi, nie? Taka zajawa to jest, że ciężko by było nie zacząć. Mówię, jak ktoś weźmie deskę, to zazwyczaj już przy niej zostaje do końca życia. Oczywiście tyle, ile jest w stanie jeździć, nie? Tyle, ile organizm pozwoli, tyle, ile okoliczności na to pozwolą. No, trzeba kochać to, trzeba się cieszyć, że jest, że istnieje coś takiego jak deskorolka, moi drodzy, i po prostu trzeba z tego korzystać, korzystać póki możemy. Naprawdę. No, także jeżeli macie jakieś wątpliwości, to pamiętajcie, że tu tylko chodzi o to, że musicie uważać. Jak będziecie uważać, no to nic wam złego się nie stanie. No kontuzje zawsze się zdarzają, ale tak samo możesz skręcić kostkę idąc po schodach. Nie ma różnicy. <laughs> Wiadomo, deska jest dość taka niebezpieczna, jak o to chodzi, ale no mówię, no nikt wam nie każe się uczyć najtrudniejszych rzeczy i tak dalej, a zresztą jak już będziecie w miarę będziecie naprawdę sprawni i tak dalej, nie? No to już wtedy easy, naprawdę easy. Pamiętajcie, wszystko jest do nauki. Wszystko można wyuczyć, możecie się uczyć po prostu spokojniej. Wiadomo, czas nas goni, bo już jesteśmy starsi, ale to nie jest wyścig szczurów. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, na wszystkie odpiszę. No, jak obejrzeliście filmik do końca, to napiszcie słowo kaktus. <laughs> Dobra, to co? Łapka w górę, subskrypcja i komentarze dla statystyk, nie? Dzięki wielkie, moi drodzy. Dzięki.